Płatonow jest trochę przewodnikiem po świecie, to znaczy te wszystkie postaci, które się pojawiają na scenie, są wyciągnięte niejako z jego życia, to znaczy to jest człowiek, który w jakim, znalazł się w jakimś miejscu i momencie życia, w którym jakby próbuje zdiagnozować swoją przegraną i spróbuje, próbuje zdiagnozować swój stan nie do określenia właśnie, w, jakby dojść do tego momentu, w którym to się zaczęło, w którym ta spirala w, zapętlających się gier, które wciągnęły go i przeciągnęły go i jakby w, wykorzystały jego charyzmę, która mogła być zupełnie inaczej wykorzystana, to znaczy wykorzystana do tego, żeby talent, który jest nam dany i który jest przeczuwany, w, móc zrealizować. Znaczy posiadanie talentu jest po prostu pewnym rodzajem zobowiązania, żeby nie powiedzieć misji. Jeżeli się to zaprzepaszcza, to jakby ten stan wymaga pewnej diagnozy i temu jest podporządkowana ta adaptacja.